Wiktor, wiktor, dawaj, gdy, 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 gdy. dawaj, dawaj. Szybko. Nie ma go? Trzyma, widzowie. To, co się wydarzyło, jest absurdalne. Byliśmy właśnie z Igorem dalej na polowaniach na koto Jelenia i dosłownie zobaczyliśmy mnie. Igor, powiedz im. No nie wiem, to wyglądało jak ty normalnie. Ja myślałem, że to ty poszedłeś, ale nagle widzę, i ty stoisz wokół mnie. Było dwóch ciebie, więc nie wiem. Czekaj, coś słyszałem. Trzymaj kamerę. No, trzymaj kamerę. Ja otwieram, ty spojrzysz. Dobra, dobra, dobra. Trzy, dawaj. cztery. Czy on jest tutaj za samochodem? Tak, tak, ty jest za samochodem. Zamknięte. Trzeba się rozdzielić szybko. Trzeba pozamykać. Leć pozamykać tarasę ja i zobaczyć górę. Dobra, dobra, dobra. Siema się ma widzowie. Sorry, że przerywam, ale mam coś idealnego dla każdego, kto uważa, że ma refleks oraz super skilla. A mowa o Hell's Obi, czyli trybu w Robloxie wspieranego przez Operę GX Hell's Obie to połączenie klasycznego skakania z PvP. Wyobraźcie sobie Obi, ale z bronią i lawą depczącą ci dosłownie po Do tego jest Battle Pass, który levelujesz w trakcie meczu i możesz się serio wyflexować. I tak, lawa naprawdę się podnosi. Także obczajcie, teraz zaczynamy gierkę. Dawaj, o, dobra, na szybciej mamy speed. Co tu się dzieje w ogóle ta mapa i ta grafika, no nie? W tym trybie walczymy z 25 graczami. Jest jedna spiralna mapa. A twoim zadaniem jest dostanie się na jak największy szczyt. Do tego w międzyczasie jeszcze strzelamy do innych graczy bronią, którą zaraz poszukamy, zaraz postaramy się podnieść coś. O, jakieś przyspieszenie! Wow! O, patrzcie! Dobra, mamy pierwszą broń. Lepiej, żeby teraz mi nie wchodzi w drogę, nie? Musimy lecieć bardzo szybko, bo ta lawa cały czas się podnosi i inni gracze... O nie! Dobra, czyli widzicie, dosłownie nie patrzyłem przez chwilę i już mnie ktoś zrzucił. O, jest, dobra, ziomek. Dawaj go, dawaj go, nie wejdziesz tu, nie wejdziesz tu! Jest! Jest! Jednego mnie nie wiem, czy to ja go zrzuciłem, czy on sam spadł. O nie, on ma kuszy, on o kusze. Chodź tu. Oj, lawa, widzowie, lawa! Nie! Opera GX, jak wiecie, to nie tylko zwykła przeglądarka, to przepustka sezonowa do twojego komputera. Dzięki GX moc możesz zmienić dosłownie wszystko. Kolory, muzykę, dźwięk klawiatury ekran startowy, a nawet ikonę przeglądarki. Opera GX ma wbudowane AI, dosłownie chat GPT, który odpala się jednym kliknięciem z bocznego paska. Możesz nim ogarnąć zadania domowe, napisać strategię do gry, albo zaplanować całą serię RPG w Robloxie. Dzięki narzędziu szybkiego importu przynosisz wszystko, zakładki, historie, pliki cookies i możesz normalnie używać rozszerzeń, z Chrome. Nic nie tracisz, tylko zyskujesz. Także, widzę, pobierz Opera GX za darmo z mojego linku w opisie oraz podpiętym komentarzu pod tym filmem. A teraz Wracamy do filmu Widzowie, teraz mamy chwilę czasu ze sobą Zaraz wam wszystko wytłumaczę Ale to jest trochę porąbane Słuchajcie, sytuacja wygląda bardzo stresująco Jak wiecie, jestem z Igorem teraz Także wspólnie nagrywamy odcinek, ale obczajcie to Byliśmy sami w lesie Uczyliśmy dziwny dźwięk I nagle tak jakby z tego co Igor mówił Że jakby zobaczył drugiego mnie Więc poszedł za mną Znaczy, pierwszy jak gdzieś poszedłem Poszedłem gdzieś w krzaki I zobaczył jakby drugiego mnie Ale w kapturze, no nie? To pozamykane I jakby potem ja doszedłem do Igora i ten gość stał i dosłownie widzowie cały czas nam machał Zaczęliśmy biec i jakby on nie widać jak on chodzi Tylko w momencie kiedy przekręcimy kamerę on po prostu tam jest i nam macha I dotarł z mnie aż do nowej chaty Dobra tu już sprawdzałem Igor jak dół? Jak u ciebie na dole wszystko pozamykane? Tak to Czy to, gdzie ty, jest ty w jesteś? W ja wszystkie okna Tutaj wszystko I w kuchni też zamknąłem Więc cały dom jest zaforsowany Ogólnie, o co chodzi z tymi Twinsami? To są jacyś Evil I, Twins, tak, nie? To są Evil Twins. Ja już kiedyś coś takiego przeżyłem z dołą i Zipkiem. Ale co oni dokładnie robią? Oni się tak... Bo to co my widzieliśmy, to są... Nie, stoją i tylko machają. Tak. Ty, to jest teraz twój Evil Twin. Wcześniej były nasze, a teraz jest twój. Oni ogólnie są przewaleni. Ich się nawet nie da pozbyć za bardzo. No. I oni robią same mega złe rzeczy, że nie wiem, nas związali i chcieli spalić nam chatę. Co?! No. To się działo dosłownie w bazie, kiedy mnie nie było? Tak. Tak czekaj. czyli mówisz, że skoro na, mój Evil Twin jest teraz przed domem W sensie co on może twoim? teraz nam rozwalać na przykład okno a mój, Które okno? A mój? Myślisz, że mój też może być tutaj? Bo ogólnie jak byliśmy w lesie to jakby widziałem trochę ciebie, ale to mogłeś nie być nie? Ej, a co, jak ja teraz nie jestem mną? Czekaj, zróbmy test, test na braci, test na braci, test na braci Dobra, nie. To jest na brane. Na 3-4 mówimy jakąś cyfrę. 3, 4, 3, 2. Jeszcze raz. 3, 4, 10. Kurde, ostatni raz. Skupienie. Dobra. 3, 4, 8. Kurde! Dobra. Czyli jesteśmy brać. Czyli jesteśmy brak. Dobra. Sprawdźmy wszystko. To jest moz zamykane. Ej, dobra, czekaj, mam specjalne okulary do skamowania terenu. Dobra, ej, tu jest 300 i... Ej. Tak, tam tuś jest! Czekaj, co? Tam tuś jest? Tak! Tam skąd masz takie okulary! Chodź, chodź, chodź. O, kurde. o za, obczaj tam. Obczaj wie, tam. Coś? Obczaj tam. Tak. Odwróć się Igor! do mnie Jakim cudem? wszedł na chatę, przecież mi są zamknięte. Ej, to okno nie było otwarte tam? O kurde, sprawdzałeś tam? No właśnie nie wiem, tam... Ty miałeś no... sprawdzić dół! Ja tam zamykałem, tam! Jak on się nazywa? Baby Shark! Do baby Sharka. Chodź szybko! Dobra! Igor! E Gdzie ty jesteś? Ob to jest czarno, czarno! Weź kamerę! Dobra! Co jest? Ej, od kiedy tu jest tlen jesteśmy Ty jesteśmy. taki kartą? Ej, to jest niemożliwe! Poczekaj, to jest sekretna baza w rekinie. Tak myślisz? No nie wiem, ej, ale tu strasznie no zaczyna nie... brakować tlenu. No wychodzimy, tędy jest wyjście. Dobra, dobra. Wychodź. dobra, dobra. A no wychodź! A, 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 a nie kamerę! Ej gor wychodź, wychodź, wychodź! Ej, ja nie wierzę, że on jest taki duży. Trzymaj. Ej, patrz! To jest! Ej, trochę ja go gonię, ja go gładzie, goni, co jest? Ale tak po cicho, za drzewem, za drzewem Co robię? Ej, on się chyba zakopał. On się chyba zakopał. Ej, to jest ty ogóle debil, co jest? Ej, i upala dalej. Dobra, zakradam się na niego. O kurde nie mogę. Za furką, za furką. Dobra, ja wracam do Wiktora, ja nie wiem gdzie on jest. Co o... jest grany? Co? Nagrywaj go, nagrywaj go! Co? Dobra, uciekaj, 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 zachodź. Chodź, gdzie ty byłeś? Ty on mego karcie driftową! Czierce cały czas pałem za tobą, to obserwowałem wszystko! Dawaj na górę szybko! Dobra, dobra! O kurde, słyszałeś? Nie zamknęliśmy drzwi. Chodź. się teraz w sekretnej bazie w Kinie. Ona nie jest jeszcze do końca zrobiona, ale chodźcie za mną. Odpalmy monitoring. Patrz. Ten ekran. On jest podłączony. On jest, to jest podłączony dobry. do monitoringu. A bo ty czegoś nie wiesz? Czego? Pokaż ci coś. Chodź. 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 Mamy specjalny nowy system do monitoringu. Kurde. Widok na żywo, Patrz. W tej chwili widzimy, co się dzieje Widzisz, teraz przyjechał samochód, no ale mocny, dobra, to będziemy tego używali, więc ale teraz, ale teraz on jest na dole, do, do kamer w do, domowych, podłączony z tam tamtego kompa, także chodź, zobaczymy co mój Iwiek może robić, bo twój był jakiś chorzy, zły, no nie, tak, tak, atakował i no, w ogóle, no. a ten mój jest taki bardziej jak ja, no nie, że on chce się bawić, ale też jest taki mega prankster, to jest taki prankster, oryginalny prankster, tak, tu się niczego nie boi po prostu. Dobra, odpalmy to, ustawię kamerę. Okej, okay, wszystko podłączone, odpalam telewizor. Dawaj, dawaj. O, o! Pat, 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 pat. o jest po no Wchodzi na chatę. Mm, dobra. Jest mega creepem, nie? No. Tak, by serio. Jakbym to był prawdziwy Ja. Czyli co on bierze? Ty powodował, że on jest tutaj u nas na chacie. Ale gdzie? Co on bierze? Co to to są twoje God Czy on, Czy mój Evil Twin chce nam w tym momencie wysadzić jeszcze chatę? I to jeszcze nową? No. Zmieniam kamerę. Okay, okay. Idzie do naszego pokoju Do naszego pokoju No Od razu spiskuje tylko na nas ej, no naszą nową kanapę rozwali zapewne Wszedł i, i teraz dopiero wychodzi Okej, okay, okej, okay. ale ej wiesz co? On chyba na razie tylko podkłada fajerwerki i ich nie wysadza jeszcze na pewno nie wysadzono, No, być, no, dosłyszeli no. Ej, teraz idzie Wiesz co, my powinniśmy go w ogóle powstrzymać chyba Jak robisz? No, tak no Kurde, ale to jest w sumie ja, ty byś mi na chlepo? No nie. wydaje mi się, że bez problemu Dobra, mam Igor bardzo głupi pomysł no. Ja to będę wszystko obserwował, jakby cokolwiek się stało Od razu mam telefon, dzwonię do Zipka Dzwonię do Ernesta Właśnie, w kuchni jest Do wszystkich no. I do kuchni Spróbuj tak. go powstrzymać, dobra? Tak, dobra tak? Dobra. dobra, ja, ty ja się ja dobrze kleję Dalej go, dalej go Dawaj Igor oni się klepią? Ej, Czemu mój czemu mój Evil Twin ugryzł Igora właśnie? Tak? Igor! Słyszycie to? Evil Twin wyszedł, Evil Twin wyszedł, Igor! Igor! Ej Igor właśnie wszedł tych drzwi Igor jesteś cały? Igor! Patrzcie na to Drzwi są totalnie zamknięte Igor jesteś tam cały? Mój Evil Twin chyba właśnie wyszedł z domu Słyszałem, że się drzwi zamknęły Igor! Dobra, to jest moment, kiedy zwoń do chłopaków. Coś słyszałem. Czejcie to. To tak nie było. Igor. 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 Igor, wszystko ok. Igor. O nie, o nie, o nie, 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 nie oh, Widzowie oh, Dobra Igor chyba zamienił się w dosłownie mojego Evil Twina Igor, jesteś tam? Oh, oh. Dobra, jak mu teraz pomóc? Dzwonię do chłopaków Kurde, nikt nie odbiera Nie ma nikogo połączenia. słyszycie? Dobra, muszę w takim razie sam Igorowi pomóc. Igor! Co tu się dzieje? Ej, od kiedy tu jest tyle dymu? <laughs> Igor, jesteś tu! Igor! Igor, Igor, muszę otworzyć okno. Igor! Ej, wydawało mi się, że ktoś tu stał. Sobie, w jaki sposób mam odmienić teraz swojego brata, który stał się dosłownie gorszą wersją mnie. Te fajerwerki, przecież on podłożył fajerwerki! Igora! Igor, Igor! Igor, Igor! Ej, czy ja ogłupiałem? Przysięgam, że tu Igor stał! Igor, to nie jest śmieszne! Dobra, fajerwerki, skup się na fajerwerkach, na ważnej kwestii. Gdzie on je podkładał? Najpierw te z kuchni. Co? ślady zabezpieczone? Igor? Trochę boję Igor Ta zabawa wcale nie jest śmieszna Mam, są trzy duże fajerwerki Które wcale nie są prawdziwe Ej, widziałem cię Ej, widziałem cię, dobra, odkładam broń Odkładam broń na kanapę tutaj Dobra, to nie ma sensu Wychodzę na dwór złapać zasięg Żeby do kogokolwiek zadzwonić Co to jest za światło? Widzę, albo widzę kosmitów, albo oszalałem Zobaczcie to nie są koźniki, to jest Igor. Igor, co ty robisz na szczycie wieży trampolin? nauczajcie to. Jest dosłownie środek nocy. Igor, dobra, cokolwiek tam robisz, nie skacz, ja już do ciebie idę. Właśnie powiedział, żebym się pośpieszył. Dobra, wchodzę. Ogólnie, totalnie nic nie widzę, nie? Serio, dosłownie nie widzę, jak daleko mi jeszcze zostało i jak daleko, jak głęboko jestem. Bez lampy i do tego lampą jeszcze świecącą prosto w oczy, to nie jest łatwe. Mam nadzieję, że z kamerą nic się nie dzieje. Obczajcie, jak jestem wysoko. Nawet tego nie widać. Idziemy dalej na górę. O, Igor. Drapałem się na szczyt i dosłownie przed chwilą jeszcze słyszałem tu Igora. została tylko po nim taka lampka i to jeszcze z ceną. O kurde, jak ona świeci, czekajcie. Co to w ogóle jest? Ej, dosłownie zauważyłem, że mój samochód się zapalił. Zobaczcie. On odjeżdża? Obczajcie. Wyjechał. Wiktor, pomyśl. Ej, to, to teraz jedzie właśnie Igor. Tu właśnie idzie Igor albo ja, już nie wiem kto, kto dokładnie. Zobaczcie. Zgasił światła. Jedzie dosłownie w głąb lasu. Schodzę i biegnę na to pole.